Boję się Dżanety.
Masz powód? Brajanusz, co zrobiłeś? Daj ty spokój, Iryna, taki mikrusek, sama słodycz, co on mógłby zrobić? Dziecko terroryzujesz. Ty mały gadzie! Żaneta! Ten okres dojrzewania to jest jakieś zezwierzęcenie zupełne. Aż ciężko uwierzyć, że ty taka słodka jak on kiedyś byłaś, Żaneta. Mamo, on mi rozwalił laptopa! Brajanusz?
Nie chciałem.
Uduszę cię. Jak to się stało?
Majsterkowałem, jak czaca.
Staszek.
Nie trafiłem młotkiem w gwoździa.
A gdzie ty chciałeś gwoździa wbić?
W biurko.
A nie, tata ma stare biurko w piwnicy, to sobie tam wbija. A skąd ty wziąłeś młotek?
Tata zostawił otwarty garaż.
Ten człowiek mnie wykończy. Dobra, Żaneta, marsz do szkoły, a my zaraz wychodzimy do przedszkola. Dzięki, właśnie załatwiłeś mi nowego laptopa.
Trzy paczki lizaczków i stówka.
Co? Jaka stówka?
Żaneta.
Dobra. Wszystko przez tego Staszka twojego. Mamo, te dwie małe bździągwy właśnie mnie chciały naciągnąć na laptopa. Co? Żaneta i tak miała dostać nowego, bo tamten po mnie już ledwie zipał, ale właśnie ten zakup przesunął się w czasie. Ty żeś taka cwana nie była, Irenka. Żanetka, załatwiłam ci już laptopa. Wow, mamo, tego co ci wysłałam linka? Nie, no co ty, zapisałam cię do biblioteki osiedlowej. Od szesnastej do dwudziestej możesz tam chodzić. Tam pracuje moja koleżanka, wszystko ci powie. Co? Mamo! A te paczki lizaczków to już skonfiskowane, Brajanusz. Jeszcze stówka dla mnie, Żaneta. Pluskwy małe.
Hmm. Skąd ona zawsze wszystko wie?
Nie wiem, ale to nie jest normalne. Ja nie jestem toksyczna, tylko mądra.